Muszę się nie nachylać, bo potrącę z gniówki. O! No! Adam! Adam! To jest załogaci macha! Załogaci macha! <gry> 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 好。 Tu w starych drzewach wciąż echo śpiewa, czy mnie poznali jeszcze? Pamiętam dzień, gdy w mieście ty zbudziło się me serce. I gdy do skrzynki rzuciłam wtedy miłosny pierwszy list. W wąskich uliczkach, tak jak dawniej, kroki dzwonią zegar odmierza czas tam. Zaglądają, tak one wzruszenie moje pamiętają. Za innym miastem tęskni Gdzie jest to miasto? Czy jest daleko? Czy w innej świata części? Zapewniam cię, że w mieście twym To samo słońce świeci A kochać można nie tylko swoje Lecz cudze dziedziny

бар